Dzień dobry, witam Was. Szybka aktualizacja z tego, co dzieje się na serwisie. Przypominam o narzędziu do filtrów i przypominam, że cały czas prowadzimy rekrutację na mechaników. No i przechodzimy do odcinka. Jeśli chodzi o Gatorka, to mamy tutaj zagadkę, niestety. Zagadka polega na tym, że wariują nam obroty na biegu jałowym i to nie zawsze. No i próbujemy dojść co jest, a jest tutaj dosyć duża zagadka, ale to może coś mniej więcej się wyjaśni, to dam Wam znać. Na pewno cały układ wtryskowy, wszystko tu jest ok. Natomiast no, mamy tutaj jedno podejrzenie i no nie chcę jeszcze nic mówić, bo po co mam później to odkręcać. I mamy tutaj w trakcie robiony przegląd P50, tak żeby też klient wiedział, jak to mniej więcej tu jeszcze wygląda. Nie? Przypominam, że ciągnik do nas trafił praktycznie prawie że nie na chodzie. Tam jeszcze się błąd od ciśnienia oleju w silniku świecił, nie baliśmy się go odpalać. Okazało się, że tam akurat elektronika jest winna. No i tu skrzynia była do remontu, to wiecie. Jeżeli będzie coś więcej wiadomo, to w dalszych scenariuszach naprawy będę Was informował. Jeśli chodzi o ten ciągnik, to trafił do nas na trzy tematy. Pierwszy temat to jest dokończenie jednej z napraw polegającej na wymianie takiego węża, który łączy nam pompę hydrauliczną z blokiem priorytetowym. On sobie tam siedzi za kabiną. Stary wąż, nawet nie wiem gdzie jest, pewnie gdzieś tam leży. Taki dosyć masywny wąż. Okazało się, że tam brakuje jeszcze króćca, trochę moje niedopatrzenie. Dojechał ten króciec. Drugi temat to tam podczas naprawy układu wtryskowego gdzieś tam w edycji doszło do uszkodzenia takiej jednej rurki, która nam łączy dwie listwy, z tego co pamiętam, paliwowe. I też nie szło już tej rurki dostać, trzeba było kupić inną rurkę plus obydwa inne króćce. I to nie byłby też problem, natomiast jeszcze mamy tutaj taką małą szkodę niestety, ale no to musimy wziąć jakby na bary. <clears throat> Gdzieś w trakcie wycinania, znaczy wycinania, no pozbywania się tutaj tej ekologii, uszkodziła się ta wiązka tutaj od świec. Niestety dostała strzała prawdopodobnie z jakiegoś narzędzia. No i nie byliśmy w stanie tego u klienta zrobić, bo wiązka się nadaje do wymiany, niestety to nie ma sensu tego ani lutować, ani lepić, bo to nie jest profesjonalna naprawa. A żeby ją wymienić, to trzeba wyjąć kolektor wydechowy, jak widzicie. No i woleliśmy wziąć ten ciągnik na warsztat. Wiązka już jest założona nowa. Tutaj potrzebujemy założyć 6 nowych uszczelek i przy okazji jeszcze tutaj jedna pęknięta była szpilka chyba. Ta, dokładnie. Od kolektora wyjęliśmy resztę. Powinny dzisiaj być nowe szpilki. Zakładamy i wjeżdżamy kolektorem.
Składamy maszynę i może wracać do klienta. A reszta rzeczy tutaj działa póki co. To, co porobiliśmy tutaj, to wszystko jest C i myślę, że tyle. To byśmy mieli temat odhaczony. Jak widzicie, też nam się zdarzają poprawki. To nie jest tak, że <laughs> nie ma szkód. Mój wuja zawsze takie miał powiedzenie, że no jakieś straty w towarze i w ludziach muszą być, a jak się nic nie robi, to się nic nie zepsuje. No dlatego ten ciągnik tu po prostu się znalazł. Już tego nie chcieliśmy robić u klienta, no trochę warunków nie było. Zgodził się, że podprowadzi nam ten ciągnik i no gdyby nie to, że czekamy za tymi szpilkami, chcemy to zrobić porządnie, no bo jak mamy zakręcić kolektor, jak tam szpilki brakuje, a stara leżała na rozruszniku. Stwierdziliśmy, że weźmiemy tutaj, no ciągnik już by był u klienta, ale no niestety nie, takich szpilek nie mieliśmy na stanie. Musieliśmy je domówić w oryginale, no i stąd jakby to chwilę dłużej. Myślę, że to na dobre wyjdzie w tym ciągniku, bo nie będzie żadnych przedmuchów, nie będą się wydobywały te spaliny niepotrzebnie no, między głowicą a kolektorem, czyniąc też tak naprawdę szkody w samym kolektorze czy w samej głowicy, bo to później wpływa na płaszczyznę tak naprawdę. To musicie też o tym wiedzieć. Tymczasem mamy już tutaj nowy ciągnik na stanie, mamy zrobiony przegląd P50, mamy pomierzone ciśnienia na cylindrach, no i z głównych takich napraw to mamy do zrobienia, muszę wysłać jeszcze, dokończyć tak naprawdę wycenę i wysłać klientowi wycenę tutaj tylnego podnośnika. Tu też nic nie robione. Ciągnik ma chyba około 8000 lub trochę więcej jak 8000 godzin. To musimy na pewno zrobić. Jeśli chodzi o układ napędowy, jest tutaj jeszcze do zrobienia zawieszenie, tak, przednie, też nic nie tykane od nowości. Trzeba całą obsługę zrobić, też ponaprawiać te rzeczy takie zużywające się. Na szczęście w John Deere taki kapitalny remont zawieszenia to tam się mieści w 10 tysiącach. Fajnie, bo w wielu markach jest to niestety dużo więcej. Wiem, że New Holland w miarę też to prosto ma rozwiązane i też dosyć to tanio wychodzi, ale no niestety te wszystkie takie wahaczowe tematy to wiem, że to jest wielokrotność 10 tysięcy, nawet nie dwukrotność i <laughs> chyba nawet nie trzykrotność, jak chce się to zrobić porządnie. No i tutaj jest 2 dni roboty, a tam jest pewnie tydzień, podejrzewam. No i mamy tutaj do przejrzenia silnik, ciśnienia zbadane, w miarę to wygląda ok. Aczkolwiek taka ciekawostka, podejrzewamy, że troszeczkę nam zaczyna coś fiksować to urządzenie, którym mierzymy ciśnienia. Mamy w takiej skrzynce tutaj. Muszę zadzwonić do producenta i ustalić, czy nie kupilibyśmy jednak samego urządzenia nowego u nich, bo też, no nie ukrywajmy się, my tych pomiarów ciśnień zrobiliśmy już pewnie no więcej jak 100 tym urządzeniem, a może nawet i więcej jak 200. Musiałem sobie to gdzieś tam wyciągnąć z analiz. Natomiast no coś nam tu się nie do końca podoba i chcemy to po prostu zweryfikować sobie, czy to urządzenie nam działa dobrze, bo w miarę tutaj to jest w miarę równo, tylko po prostu sama wartość tych ciśnień troszkę nam za wysoka wyszła, więc jakby tu zakładamy, że ten dół silnika on będzie w miarę ok, natomiast jakby te wartości są dosyć wysokie, nie powinny takie być, bo gdzieś dla tego silnika no to mamy przewidziane gdzieś tam powiedzmy pod 30 barów, 28, 29, no a tu wychodzą gdzieś tam ponad 35 barów, więc jakby takie ekstra 5 wychodzi i to faktycznie Gdzieś by nam się zgadzało może względem dwóch poprzednich silników, że jednak coś jest nie tak, to chcemy sobie sprawdzić. No i tutaj zobaczymy, co będzie, jak zdejmiemy głowicę. No i z takich rzeczy jeszcze dodatkowych, no mamy tutaj, widzicie, zniszczone taśmy hamulca ręcznego. Po prostu tu nam się już zjechały. To też za długo nie było regulacji prawdopodobnie. No i dlatego tak się stało. Mieliśmy też resztki tych okładzin w sitku. Temat dosyć drogi w John Deere, natomiast z drugiej strony o tyle lepszy, że na przykład nie musimy rozpoławiać ciągnika, tak jak niestety jest to w innych markach, żeby do takiego hamulca się dobrać. Niektóre marki hamulec ręczny mają między skrzynią a dyferencjałem umiejscowiony, to sobie zamknijcie oczy i wyobraźcie, co trzeba zrobić, żeby taki hamulec naprawić, a nie mają blokady parking na przykład w skrzyni, tak jak John Deere, gdzie tu jeszcze powiedzmy, jeżeli klient powie, nie robimy, składamy przystawkę tak jak jest, jeżdżę bez hamulca ręcznego, mam blokadę parking, co teoretycznie można tak jeździć, oczywiście teoretycznie na przeglądzie to nie przejdzie, ale ja już w to nie wnikam. No tak, w innych markach to już jest dużo gorzej, no a koszty naprawy, okej, ja rozumiem. Same taśmy pewnie ponad 6000, plus trochę naszej pracy, plus parę rzeczy dodatkowych, bo nowe uszczelnienia na pewno, być może te pierścionki dwa tutaj nowe. Poza tym można złożyć tą przystawkę i to będzie chodzić i mamy temat ogarnięty spokojnie w 10 tysiącach, natomiast jeżeli by trzeba było pół ciągnika rozebrać, no to na pewno by to 10 tysięcy nie było. Dam wam znać, co dalej tutaj, jeśli chodzi o naprawę. Muszę na pewno uzyskać tutaj jakieś potwierdzenia od klienta, ale żeby je uzyskać, muszę wysłać klientowi wstępny kosztorys. Mam prawie skończony. Jak skończę tutaj wam nagrywać, to wyślę klientowi i no i będziemy tam ustalać szczegóły. No i jeszcze w dzisiejszym odcinku, jako ostatnia maszyna, będzie zaprezentowany 650M i to też jest ciągnik naszego dobrego klienta. Trafił do nas na trzy tematy, takie dosyć szybkie. Pierwszy to naprawa rozrusznika. Niestety <laughs> decyzja jest taka, że wymieniamy, bo ta naprawa jest praktycznie nieopłacalna. Tam jest tak nieszczęśliwie zużyta ośka plus tulejki i to sama naprawa już pewnie będzie kosztować kilkaset złotych, a za chwilę zaczną się problemy z jakimiś szczotkami, z jakimiś wirnikami, komutatorami, elektromagnesami, bendiksami, innymi rzeczami. To będzie studnia bez dna, a mamy doświadczenie takie, że no dobra naprawa rozrusznika to jest pod 1000 złotych, a nowy z Boscha, oczywiście ja rozumiem, on może nie być warty tyle co ten nowy. Nowy z Boscha kosztuje netto tam, nie wiem, z 1500 złotych. I temat jest załatwiony, jest nowy, ma gwarancję i tak dalej. Drugi temat to pęknięty zbiorniczek wyrównawczy, tu już jest nowy zamontowany. Gdzieś tu przy dole, słuchajcie, mu się pękło. Tak nieszczęśliwie po prostu zaczął gdzieś tam wyrzucać płyn. Widzicie, nawet tutaj jest troszeczkę silnik taki brudny. To. Przy okazji wymiana oleju w silniku jest 300 godzin prawie zrobione od poprzedniej wymiany.
No i jeszcze małe szaleństwo, nowe LEDy w dachu, 8 sztuk. Macie teraz link, UTV z czarnymi ramkami. Zobaczymy, może klient prześle jakieś zdjęcia z pracy tym ciągnikiem. Oczywiście jak warunki pozwolą wjechać w pole, no bo na razie na pole można sobie popatrzeć. No i tak to by wyglądało, słuchajcie. A przy okazji jeszcze <laughs> znaleźliśmy tutaj to samiutko, co przy tamtej RC. To tak się zanosi, że to będzie taka trochę klasyka gatunku. Ta samiutka szpileczka, zobaczcie, jak ładnie odpadła. Tutaj sobie siedziała, tak, o. I odpadła i spadła. Jak chłopaki wyciągali rozrusznik, to ją tam znaleźli, leżała sobie ładnie. Póki co nie ma przedmuchu, ale no chcemy to wydostać jakoś. Jeżeli się uda wydostać i wkręcić nową, to wkręcimy, a nie to będę dzwonił do klienta, czy to teraz rozbieramy, bo wtedy musimy wyjąć cały kolektor, słuchajcie, i dopiero wtedy będziemy mogli ją wydostać ze spokojem i wkręcić nową, a jeszcze musimy ją zamówić. A muszę klientowi wydać ten ciągnik za 2 dni, bo gdzieś tam go potrzebuję do jakiejś ważnej rzeczy. No i to najwyżej wtedy to zrobimy innym razem. No póki co jeszcze nie ma tam przedmuchu, bo tamta druga śruba trzymie, no ale, no właśnie, ale <laughs> nie chcielibyśmy, żeby to się tam zniszczyło. I to by było, słuchajcie, na tyle dzisiaj. Coś tam się pozmieniało tutaj na warsztacie. Coś wyjechało, coś wjechało. Mamy 7710 zrobiony do wydania. Pojedzie za chwilę 6110. On stoi przed warsztatem. Klient właśnie opłacił ładnie fakturkę i organizuje transport. Zobaczymy, co z tym gatorkiem, no bo faktycznie tutaj jest jakaś taka zagadka. Ona wyszła niestety dopiero jak zaczęliśmy się brać za silnik, gdzie to gdzieś tam w trakcie klient zlecił dodatkowo. Także to troszeczkę taki temat pod znakiem zapytania. Skrzynia jeździ, myślę, że jeździć będzie. Natomiast no, silnik faktycznie tam jakiejś tej mocy takiej nie generuje i tu są właśnie wątpliwości, czy czasami nie jest coś nie tak już z nim, ale to jak uzgodnimy z klientem, czy podejmujemy jakieś dalsze działania, no to się dowiecie. <laughs> Dobra, to słuchajcie, tyle by było. Do zobaczenia oczywiście w piątek u Karola, a gdybyśmy się nie słyszeli przed świętami, no to życzę wam wesołych świąt, spokoju ducha, no i co, żeby było lepiej w przyszłym roku, a nie gorzej, ale to oczywiście trzeba, żeby było lepiej, to trzeba wykonywać pracę oddolnie, najpierw wokół własnej rodziny i podwórka, a potem wokół najbliższej społeczności i tak dopiero ten kraj będzie lepszy, bo inaczej to nie da rady. Pozdrawiam Was serdecznie z Dominowa i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!